I każdy z nas ma jakąś swoją drogę. Do tego dnia dzisiejszego ona jakoś wyglądała. My wiemy jak. Każdy z nas swoją drogę. Ale moi drodzy, dzisiaj trzeba Bogu za nią podziękować. Panie, bo jaka by ona nie była, ona mnie doprowadziła dzisiaj tutaj do Ciebie. I teraz będę w Twojej obecności. I dziękuję Ci za te wszystkie trudne momenty, bo widocznie było potrzebne właśnie to, żebym dzisiaj znalazł się w tym punkcie przed Tobą, w tym błogosławionym miejscu. Przyjmijmy teraz błogosławieństwo kończące Eucharystię. Bardzo zachęcam do tego, żeby pozostać i adorować Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Błogosławcie Bogu, radujcie się w Nim, niebo ziemia niech zatańczą Panu dziś. Błogosławcie Bogu, radujcie się w Nim, ogłaszajcie Jego imię na Wychwalajmy Pana, On radością obdaruje nas. Błogosławcie Bogu, radujcie się w Nim, niebo ziemia niech zatańczą Panu dziś. Błogosławcie Bogu, radujcie się w Nim, ogłaszajcie Jego imię na Śpiewajmy chwała Bogu, wychwalajmy Pana, On radością obdaruje nas. Chwała Bogu, wychwalajmy Pana, On radością obdaruje nas.